Dzień dobry wszystkim, z tej strony Ara, a my kontynuujemy naszą przygodę w... Za bardzo krzyczą. Chociaż... O. To kontynuujemy po raz któryś. Nie wiem, czemu nas przed chwileczką przedtem zapało, no ale dobra. Dobra, ubieramy kostium i lecimy. Tu mam nadzieję, że nas nic nie złapie. Tu też nie powinno. To bym więcej nie ryzykował osobiście.
Jesus, you scared me.
<laughs> Ciekawe.
Sorry, I didn't think anyone was up here.
Yeah, me neither.
My name's Mike.
Mike.
And you are?
I'm Mike, maintenance. I had the day off today, but our damn officer kept me here the whole night fixing stuff.
What an asshole. I'm gonna kick his ass so hard, he'll drop his level 3 access card and be stuck in this building. Where?
Okej, po drobnych problemach technicznych wiemy, że mamy przynieść panu 12 bateryjek. Mamy, kurde, raptem 8. Trochę słabo to wygląda. Ale dobra. Trzeba je poszukać. Tu chyba była jedna. O właśnie. To dalej. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Już co prawda chyba byliśmy. Ale no... Trzeba znaleźć w każdym razie jeszcze 3 baterie. No nie ma cudów. No gdzieś muszą być. A przy okazji może jakiś sekret znajdziemy. Pominęliśmy. Tu się na pewno włączą alarmy. A nie chciałbym bardzo tego. Tutaj. Też już widać, że zdemolowane wszystko. Kurczę, nie bardzo mam chwilowo. No tutaj na pewno nie, chyba że w tym może. No nie, tego nie możemy nawet bić.
Potrzebujemy kartę trzecią. No i to by było na tyle. No kurde, to skąd mam wziąć tę baterię? Może z niższego piętra? To nie jest takie... A do góry? Nie możemy. No dobra, zobaczmy na dole. Szczerze mówiąc, chwilowo nie wiem, także... Zobaczymy. Tutaj nie zdejmę, chodzi mi się. Tej też nie. Ja nie widzę. Tu na pewno, aby te było zdjąć. No dobra, spróbujemy zdjąć tutaj te dwie skrzyneczki. Okej. Jedną się udało. Dobra, tu się udało, czyli już wiemy, o co chodzi. Czyli to będziemy mieli te dwie, plus prawdopodobnie ta ostatnia, o której ostatnio myślałem. Jeżeli tak, no to mamy te 12 baterii. Ale to się zaraz przekonamy. Kurde, metoda prób i błędów niestety tutaj była. Jeszcze tą po lewej spróbujemy. Mam taką cichą nadzieję, że to się uda, bo inaczej to już brak pomysłów. Dobra, mamy to. No to teraz następny punkt programu.
Hey, Mike, here are the batteries.
Mamy baterię i co dalej?
Good. Hand them over. I'm ready here. Just gotta connect them to this wire and...
Whoo!
No coś pizgło.
Lasers deactivated?
Nope. Shock my hands. Let's try this again. Let's try this wire instead.
No tak.
Whoo! You okay?
Znowu go pizgnie?
Bye, lasers. It's gonna take a while to fix them, but no regrets. Totally worth it.
Thanks, Mike. I owe you one.
Don't sweat it, Mike. We're even.
No dobra, udało się.
I was finally in front of the office door. On the other side, I could hear someone talking on the phone.
Yes? I see. Are you sure about that? Damn, that's high treason! No, that won't be necessary. I'll deal with it personally.
To załatwi coś osobiście? No dobra, zobaczmy. Aha.
That was the officer with the access card I needed. But he was leaving through the other door, and the card had to be on him. What was he talking about? Who was the traitor?
No to ładnie nam tutaj.
It wasn't long before I found out my answers.
Hey, Fox, are you there?
Here I am, Robert.
It looks like you're in some big shit, pal. I've been listening to some radio comms and... Does the doctor sound familiar to you?
Fuck yes. Why?
Because I heard that someone is going to arrest him for treason.
Damn it. I have to stop them.
Careful, Fox. Don't panic. This shot could be a trap.
No w skrócie, czyli mamy...
Robert's call made my head spin. I left the office as fast as I could.
Musimy uratować doktorka. Właściwie doktorkę.
It took me less than 2 minutes to reach the sick bay.
Zakładam, że tędy nie będziemy mogli pójść. No dobrze, tym razem może się uda lepiej to zrobić. Dobra.
I shot a guard.
Tak, wiemy. Żebym miał więcej apteczek, to było wpyte jeszcze, nie? Ja mogę się zabandażować, na szczęście tylko. Apteczki na nich użyjemy. Teraz mam przerąbane.
I ran out of first aid kits.
Tak, ale oni żyją na szczęście. A my teraz nie mamy czasu na zabawy. Więc lecimy. Mam nadzieję, że tu nie będzie przeciwników, bo się zdenerwujemy. No, chyba tutaj musimy się przejść. Mamy jeszcze pół minuty, nie jest źle. Bo kurczę, jak to zrobić w minutę, to nie mam zielonego pojęcia.
There they were. Robert was right. Those bastards were going to arrest their own doctor. Sons of bitches. I wasn't going to let it happen.
I on nie ma zamiaru na to pozwolić. No dobra, no. I co, wbijamy. Udało się na szczęście.
As I got close, I could hear shouting from inside. Then I remembered what Robert told me about being careful.
Krzyki, żeś usłyszał.
I held back my urge to kill and listened to the conversation.
And why did you give him your access card?
I didn't. He took it from my jacket.
But you did nothing to stop him! This is high treason! You're in deep shit, Dr. Hoffman!
So, Dr. Hoffman. I'm surprised, Mr. Fox, you managed to remember a surname.
Well, I had a neighbor named Hoffman, big German man, very hairy. He won the lottery and was planning to retire, but his gonorrhea had other plans.
Fascinating. Let's return to the story, please.
Sure. Where was I?
This is high <laughs> treason. You're in deep shit, Dr. Hoffman.
Good. Just testing if you were listening.
<laughs> Przetestował.
You want a doctor that has no idea how to fight. Stop a man that knocked out all your guards? Are you really that stupid?
Don't you dare insult my intelligence! I know you gave him medical attention.
How many wounded have you healed, Lieutenant? I'll tell you, none. Why? Because your job is to be a paper-pushing butter bar. Mine, on the other hand, is to heal and attend to anyone who needs it, even if that person killed my family.
Aiding the enemy in this base is treason.
My oath has no restrictions on who I must heal. You want to arrest me? Then tell me, Lieutenant, who is going to save the lives of your soldiers if I'm in a cell? You? A man so incompetent that a prisoner is running circles around him?
How dare you!
Dobra jest.
Now stop pestering me and get the hell out of my sick bay!
This isn't the end, Doctor. You're on thin ice.
Man, she's one badass doctor. Shit, they're coming out.
Dobre. No dobra, ukryję się bardzo chętnie, tak.
And off he went, taking the level 3 card with him. I needed that card if I wanted to get out of this building. But before that, I had to check if the doctor was okay.
Dobra, to idziemy zobaczyć, czy doktor jest ok.
Doctor, are you all right?
Why do you ask?
I found out you were going to be arrested, so I ran here to help, but I heard people shouting, and I saw those men walking out.
That's Lieutenant Marcuson. All bark and no brain. I can't stand that moron.
Really? I couldn't tell.
Dobre.
But once he speaks to General X, I'll have some serious problems. You've dragged me into quite a mess.
Byliśmy trochę bałaganu, tak?
Sorry, Doc. I didn't mean to cause you trouble.
Yeah, I know. Anyway, thanks for worrying about me.
It's what I do.
That Marcuson has a level 3 card on him. I'll understand if I see him in my sick bay later.
You read my mind.
<laughs> Zrozumiem.
See you around, Doc.
Hang on.
Zrozumiem, jak spotkamy się z nim później tutaj. Lepiej nic, bo to pocałowanie może być niebezpieczne.
You look tired. Take these first aid kits.
Dobra, dostałem apteczki.
Thanks, Doctor.
Save some for Lieutenant Marcuson. If you shoot him, don't let him bleed to death. I'll be executed as an accomplice if he dies. Now go! Catch him before he exits the building.
No dobra, chociaż mam apteczki. Pocałowanie jej mogło być bardzo niebezpieczne.
A, mamy znowu czasówkę.
Well, well, well. If it isn't the slippery, cowardly pet of that traitorous bitch. What's up? Is your conjugal visit over? <laughs> I'm in charge of enforcing curfew, and only I can leave from here.
No, kończymy wizytę tutaj. Zgadzam się.
Problem with a building this large? There are too many hideouts for a mutt like you. So, now it's just you and us, mutt. You can't run and you can't hide.
Dobra, no to lecimy. Okej. Po pierwsze muszę się przełączyć na apteczki. Jedną odpalić dla siebie. Wziąć sobie tutaj jeszcze dodatkową.
Doctor, it hurts.
Don't speak, Mike. You have a broken jaw. Try to get some sleep.
Przeładować sobie broń. Dobra, teraz jesteśmy gotowi tutaj do zabawy.
Well, well.
Dobra. A teraz pan pułkownik, czy jak mu tam. Czy tam sierżant. Co to tam jest za ranga? Tenant, nie pamiętam już. Ale chyba pułkownik mi się coś kojarzy. D. Dupę byś się ugryzł.
You're a tough little mongrel, aren't you? I wonder if old dogs can learn new tricks. Let's see you chew your way through lasers.
Jeszcze lasery. Świetnie, tego jeszcze mi trzeba. Ojejku. Dobra, jeszcze... Ło. Niebezpiecznie się robi bardzo. Dobra, oberwał. Jeszcze z 2-3 razy. I będzie po zawodach. No właśnie.
Boss defeated.
No tak, wiem. Muszę go
Finish this once and for all.
Obandażować.
Don't even think about it, bastard. Death would be too good for you. I'm going to keep you alive, and you'll lie here on the ground until someone finds you.
<laughs>
Everyone will know that a single prisoner defeated you.
No to ładnie.
The best part? You'll be severely injured. I wonder how it'll feel, being the patient of a woman you called a traitor.
No! No!
No i gitara. Jak to się teraz... O tak się szukało, dobra. Dawaj kartę i zawijamy stąd. Najpierw weźmy sobie apteczki na zaś. Z całą pewnością przydadzą. Nie ma wątpliwości. Także teraz wyjście powinno być na trzecim pięterku, także możemy spokojnie tam jechać. Windeczką do góry. A jestem ciekaw w sumie, jak to zrobić w ciągu jednej minuty, aż będę musiał później zobaczyć sobie na... Bo nie mam pomysłu, od razu mówię. Więc sobie później będę musiał zobaczyć, jak to w ogóle się robi. No dobra, mniejsza o większość. Nam się nie udało, ale przynajmniej już wiem. Sobie w międzyczasie dla ciekawości sprawdziłem. To chodzi o dojście tylko na pierwsze piętro. Ale nie, nie chcę alarmów. Gdzie jest? Więc teoretycznie, jeżeli byśmy owiec nie mieli, to byłoby to do realizacji. Aczkolwiek, no... Były owce, także <laughs> nie było dyskusji. Właśnie. Te owce nam, kurde, tutaj zżerały tyle czasu, że masakra. No dobrze, teraz powinniśmy móc stąd spokojnie uciec i zobaczymy, co będzie... Oj, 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 nie, bo tu jeszcze też były właśnie, o, dziękuję. Majki. Nie wiem, na wszelkie W biorę. Aha, to jednak nie było tędy ucieczki. A nie, faktycznie, to było na pierwszym piętrze gdzieś tam obok. Dobra, już wiem, gdzie to było. Czemu mi się wydawało, że kurczę, to było tutaj? No nie wiem. To było, gdzie jest mapka? Sobie zobaczmy mapkę. Było na pierwszym albo na... Właśnie, na pierwszym było wyjście. Tak, dobra. To mi się pomyliło coś. Dobrze, przepraszam bardzo. To na pierwszym jest wyjście. Przepraszamy bardzo.
W prawo i w dół, to będzie tam. A nie, jednak nie prawo i w dół. Nawet mapy nie pamiętam. Ja jestem jakiś niedokoniecznie ogarnięty życiowo. Jakoś się średniawo. Mi mózg dzisiaj zamyka, także przepraszam. To takie drobne błędy. Ale no cóż. Zdarza się. A to ciekawe, że to się otworzyło wszystko. Ale mamy exit. O, a tutaj coś? Nie. Dobra. Okej. Ten klimatyzator wyglądał jak do
I tried to open the door with the level 3 card, but the exit also had a biometric scanner, which needed to scan your retina and your fingerprints.
zbicia.
In other words, only authorized people could open that door, and I was not one of them.
Dobra, to musimy przytachać jakiegoś strażnikościawa. Tylko tamtego musimy przynieść do tego pułkownika. Zobaczymy, idziemy po pułkownika. Bo coś czuję, że to musimy jego przytaszczyć. Bo musimy tutaj mieć odciski palców i łoko. No chodź, panie łoko. Dasz nam swoje oko, dasz sobie popatrzeć. Myślę, że to o niego chodzi. No właśnie, tak myślałem.
I answered the call before leaving.
No dobra. Tak, brawo ja.
Are you outside, Fox?
I'm leaving right now, Colonel.
Wychodzimy sobie.
Did you search all the offices?
Not all of them. I think I missed some.
Fox, we need information about Operation Jericho.
Jeszcze nie da się nam wyjść.
Search every office in that building.
You can't be serious.
Colonel Harris out.
I co, nie pozwoli nam wyjść?
I had to search the offices before.
O matko, no dobra. Badziewie pierońskie, no. No trudno, to będziemy latać teraz jak takie łosieły. I szukać, kurczę, wszystkiego, co można znaleźć w operacji Jericho. No dobra, no co zrobi pan? Nic pan nie zrobi, także idziemy na wycieczkę. Bierzemy misia w teczkę. Zapiszemy sekretak dla wszelkiego zaś. O, coś tu jeszcze możemy zniszczyć.
Więc... Gdzie mogą być jeszcze jakieś biura? Nie pamiętam, żebym coś pominął. Chyba ewentualnie na trzecim piętrze, ale... Kojarzę, no. Zobaczymy. Trzeba po kolei przeszukać teraz metr po metrze ten cały pierdzielnik i tyle, no bo co zrobi? Nic nie zrobi, jak nam nie pozwalają uciec stąd, no. A co? Już nie pamiętam. Druga, no to tutaj raczej byliśmy. No właśnie, nawet już odkryty sekret. Ale jakaś szafka chyba się ostała, nie wiem. Może o to chodzi? O! To może być to.
Before leaving the office, I called Harris to let him know that I found...
Jakie to jest upierdliwe. Dobra, masz.
Colonel, do you copy?
Copy.
Colonel, I discovered a third document.
Good job, son. What's on it?
Let me take a look at it. Interesting. What was your name?
Colonel Alan Harris. Why do you ask?
Because your name is written here.
Don't pull my leg, son.
I'm serious, Colonel. It's right here.
Damn. This means that they need me for their plan.
No dobrze, wiem. No dobra. Mamy teoretycznie trzeci, więc myślę, że to jest to samo. Zobaczymy, spotkamy się przy wyjściu i zobaczymy, czy to jest to, czy jeszcze coś musimy dalej szukać. Także do zobaczenia. No dobrze, zobaczymy, czy to jest już to, czy jeszcze tak. I mamy wszystko, także stage complete. O, jeden sekret nam uciekł. Witajmy w dżungli, tak?
I could finally breathe some fresh air. The ground was untended. Uneven grass covered the soil. And the jungle was relentless. Everything was dark, save for a light above the door.
No dobrze. Jeżeli się podobało, zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, oglądania następnych odcinków. A tutaj sobie zrobimy przerwę i zobaczymy się później.